Hej wszystkim, z tej strony Borówka i witam Was znowu w kolejnej serii na moim kanale z Simsów. I to jest dość nietypowa seria, bo Simsy raczej będą się pojawiać ze względu na to, że lubię tą grę.
Ooh.
No i przedstawiam Wam rodzinkę, którą będziemy grać w tej serii.
Hmm.
Jest to Sara Kocimiętka. I e, to jest, prawda, nastolatka, która opiekuje się swoją młodszą siostrą, Pola. I e, jak widzicie, ona jest wilkołakiem. A jak to się stało? Już Wam opowiadam i zaraz Wam opowiem o tej... O, po, znaczy, Boże, w sensie pokażę Wam zaraz te stroje, ale teraz Wam opowiem o tej e, rodzinie. Rodzice Sary i Poli miały, mieli, jakby mama była człowiekiem, a ojciec był wilkołakiem, lecz rodzice ich zostawili i Sara i Pola muszą razem żyć i Sara opiekuje się swoją młodszą siostrą, która jeszcze nie jest dorosła, ona też nie jest dorosła, więc zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. No i Sara jest oczywiście córką, w sensie jest człowiekiem po mamie, a nasza Pola jest wilkołakiem po tacie, jak widzicie. No i e, Sara to wiecie, to jest taka dziewczyna, taka wiecie, że taka jakby, nie wiem, buntowniczka, można, nie wiem jak to nazwać, ale jak widzicie ma przefarbowane włosy, co pewnie też będzie sobie farbować włosy. No i tak, przechodząc do strojów. A, i jeszcze jedna rzecz. Ta, to, ta seria będzie bez modów, ze względu na to, że gram na laptopie i na laptopie nie mam żadnych modów, a na komputerze mam mnóstwo modów i jest ich naprawdę dużo i jak próbowałam nagrać na e, komputerze z modami, to tak mi ścinało nagranie, że się nic nie dało zrobić, więc będziemy grać mm, bez modów na razie. Może jakieś tam ściągnę na, na laptopa, ale to zobaczymy. E, no i co? No i nasza pięknisia ma tutaj, no ma kilka tatuaży, jeden na dłoni, drugi ma tutaj.
I trzecią ma różę, co nie? I tu ma takie odparzenie jakby, nie wiem jak to nazwać, że wiecie, że się oparzyła czy coś tam. No i tak, to jest jej pierwszy strój.
To jest drugi, to jest trzeci. I to jest wizytowy, sportowy, do snu. Taki wiecie, taki smoczek jakby. Na imprezę, do pływania, na gorącą pogodę i to jest taką, wiecie, jak śnieg pada albo coś, żeby wyjść z domu, a to jest tak, wiecie, tak po prostu po domu. Teraz nasza kochana Pola. To jest jej pierwszy strój, to jest wizytowy, sportowy, do snu, imprezowy, do pływania, gorąca pogoda. A jeśli chodzi o pływanie, to na razie pływać nie będzie, bo nie wiem, tak jakoś sobie uznałam, ale może się to zmieni, nie wiem, zobaczymy. Wracając, gorąca pogoda. No i taki, wiecie, po domu zimny, na zimne dni i taki, wiecie, taki na wyjście. Jak widzicie, lubi kolor różowy. No i oczywiście z nami jest Puszek. Puszek to jest taki kot jakby przygarnięty, e, znaleziony jako malutki kociak. No i
Będzie z nami też towarzyszył. I on jest leniwy, samotnik i jest żarłokiem. No a więc co, bez dłuższego przedłużenia po prostu zacznijmy i Wam zaprezentuję cały domek i wszystko.
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
Okej, a więc jesteśmy i witam Was e, w oto naszej pięknej rodzince. Em, jak mogliście widzieć na nagraniu, e, nie zmieniałam koloru, e, prawda, ścian ani nic, bo chciałam, żeby, wiecie, ten pokój, Boże, ten pokój, ten, e, dom, w sensie, jeśli to można nazwać domem, ten nasz, jakby powiedzieć, to nasze mieszkanie. E, jak widzicie, jesteśmy na... Boże, nie pamiętam, jak to miasto się nazywało, ale to jest miasto z tego dodatku Eko. Em, e, I chciałam, żeby ten nasze mieszkanko było, wiecie, takie, no nie za dobre, ale wiecie, taki na sam początek, co nie? E, rozumiecie chyba. Więc, e, no co, bez m-, dłuż-, dłuższego przedłużania po prostu zacznijmy. Dobra, a więc to, co od czego my teraz zaczniemy, no to to jest tak. Ty zaczniesz sobie odrabiać lekcje i usiądziesz sobie tutaj, e, a ty mm, zaraz zaczniesz odrabiać, tylko na sam początek znajdziesz sobie pracę taką... O Jezu. O Boże! Wiecie jak, e, temu, mm, ten, jak to wyłączyć, bo już próbowałam, a nie umiem, a cały czas bez przerwy mi się to pojawia, no. Boże, jak mnie to denerwuje. Dobra, znajdziesz sobie pracę taką dorywczą. E, no i też się weźmiesz za lekcję. Oczywiście kupiłam im sztalugę, żeby miały jak sobie dorobić kaski. Troszkę ozdobiłam, prawda? E, tutaj stanowisko tej młodej, albo nawet tej starszej. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, i kim to możesz być? Może, czekajcie, co my tu mamy? dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, szesnaście, czterdzieści pięć. Ale tylko sobota, niedziela, ale tak to ona jest w szkole. Dobra, no to pójdziemy tu, to troszkę sobie zarobimy. A co to, to, to?
Aha, dobra. No to weźmiemy sobie tą. Mm. I no, zaczniesz odrabiać też lekcję. Już młoda tutaj sobie siedzi. I ktoś do niej dzwoni. Aha. No i co? No i mamy naszego kota. Puszek, nasz kochany. Więc no, odrobim, odrobią sobie dziewczyny lekcję na poniedziałek. No i e, ten. No i pójdziemy się przejść po tym naszym mieście, zobaczyć co, co tutaj jest. O, patrzcie, ktoś idzie. Ktoś tu... O Jezus. Cześć, chcesz się dowiedzieć? E... Nie, nie chcę, idź ode mnie. No, już nasz kot tutaj jest, prawda, nastraszony. Dobra. Ona odrobiła pracę domową, więc co ona może robić? Możesz narysować obraz? Nie możesz. No to uzupełnisz karmę e, dla kotka. E, jest kosz, jest, bo już myślałam, że kosza nie ma. No i sobie przydziel. O, co?
Bina Zerbo.
No właśnie o tym mówiłam. Że z nią mogą być małe problemy, jeśli chodzi na początek, ale sobie poczytaj może pod kołdrą, może ci to jakoś poprawi humor. A ty odrabiaj te lekcje, no laska. Dobra, to weź nie czytaj tej książki, po prostu no, w sumie musicie, bo nie macie się czymś innym zadowolić. Ale może baw się wędką dla kota. No, pobaw się z kotkiem.
Urshabaranoi. Nepa.
Obudziła puszka i zadowolona z życia.
Oh. Oh. Brita. Pamos.
A jak się fajnie bawią.
Oh, Skimbo.
No, ona lubi naturę.
Uh-huh.
A co musi robić? Siedzieć w takim zapyziałym miejscu. Wiecie, może jak e, skończy gotować, to pójdziemy sobie zobaczyć te plany działania. Może coś zmienimy tutaj, żeby no lepiej było, w sensie, wiecie,
Ah. Onuba.
żeby lepiej się żyło, czy coś. Weź, weź te resztki i sobie zjesz. Ty umyj rączki ładnie i idź e, zobaczyć te plany działania, bo ja jestem aż po prostu ciekawa tego. No i zabawy masz mało, no to możesz napisać książkę dla dzieci, o, żeby było, żeby pieniążki były z tej książki. No i dobra. No, a potem sobie po prostu... Co?
Załatw się jak zwierzę. No proszę. Szczerze, to ja jeszcze nigdy w życiu nie grałam e, wilkiem jako małe dzidzi. Dobra, co my tu mamy? E, najwięcej jest na to produkcja czystej energii i mania przetwarzania. No i dobra, niech tak będzie, no. A na razie mamy cztery głosy, więc dobra, jest spoczko, dobra, no to wracaj w takim razie, a ty co? Ty sobie je... No, Puszek sobie tak fajnie śpi obok niej. Dobra, niech będzie taki tytuł, bo ja nie mam pomysłu na te tytuły, a ważne są po prostu pieniądze jak na razie. Przepraszam, musiałam się umiejscowić.
No.
I no. Ta siedzi i się drze w ogóle. Może potem z nią pogadasz albo coś, nie wiem. Ty co możesz teraz robić? Teraz ty nie będziesz miała co robić, o matko. Mm. Nie wiem, co możesz zrobić, wiesz? Eee, o mój Boże, co ty możesz zrobić? Przeczytaj, czytaj coś. Czytaj byle co. Po prostu czytaj i tyle. No w sumie tylko macie teraz, nie wiem, żartuj o bananach i tyle.
Zarbo Arena.
Bo nic innego nie macie do robienia. Opowiedz głupawą historię i po prostu się położysz spać. A ty napisz tą książkę w końcu.
Wait. So, Pizza. Dorky. Bari.
Tylko przypominam, laska, że ty jutro też masz szkołę, więc się troszkę streszczaj z tą książką. Dobra, napisała tą książkę, więc sobie jeszcze pogra chwilę. Niech będą te Simsy. No i pójdziesz sobie spać teraz, no i rano wstaniecie. No dobra, nie będzie. Wstaniecie do szkoły. No i dobra, dziewczyny śpią, Puszek sobie łazi. Ona wstała, bo się wystraszyła czegoś. Strach przed potworem. Jakim potworem? Nie ma tu potwora, nie widzę nic. A nie, faktycznie jest dobra, no to yy, opryska, opryskaj potwora spod łóżka i weź ją potem uspokój. Spróbuj pocieszyć i obejmij ją. No i... Yy,
<laughs> Malene Quimba Reginu.
no i dalej wychowawcze i połóż ją do łóżka po prostu, żeby, wiecie, żeby jej się dobrze spało, nie? Żeby się nie bała.
Ah!
Ta, obie wariują. Boże, ta mina. Jezu, jakieś dziwne sny się w ogóle, w sensie sny, jakieś dziwne rzeczy się tu dzieją, bo każda ma koszmar, dosłownie każda ma koszmar, a ona jest cały czas wściekła. Niech one wstają już i sobie zjedzą.
Ona była tak wściekła, że prawie umarła, nie? Ale dobra, nieważne. Skorzystaj sobie. No i jak ona wróci ze szkoły, co nie, no to będzie mogła sobie zrobić ten... Będzie mogła wyprać ubrania, żeby były czystsze.
New.
Więc no. No i weź sobie też.
Uh.
No i ona znowu jest zła. Ból rosnącego kła. Biedno. Jest cały czas bez przerwy wściekła. Boże! No ale no co zrobisz? No sprzątnij to. Posprzątaj po sobie ładnie. No i też sobie skorzystasz, żebyście były ogarnięte do tej szkoły. No i mamy szkołę. Oczywiście, że dołączamy. Zobaczymy, jak tam w szkole. A więc co? Mamy, jesteśmy w szkole, prawda? No i co? Nasze piękne liceum. I co? Dowiedz się czegoś o nowej szkole od dyrektora. Czyli dyrektorka jest tutaj. No to co? E, weźmy sobie przyjazne i przyjazne powitanie po prostu.
Orb. Hmm.
No i do tej szkoły idź, idź, bo zimno.
Oh.
No, wreszcie śnieg. No, ona kocha śnieg, więc no. Tylko nie wiem, czy nie dostaniesz... Ma- Co ona robi? Dobra, nie wiem. Nie wiem, czy czasem nie dostaniesz małego okrzanu za to, że masz włosy pomalowane, ale no trudno.
Oh.
Silly.
Ah, Soul Soul.
Weź udział w lekcjach matematyki.
Wisdib. Polkum Lavuna.
No i się uczymy.
Bajel Jaquunk. Amiath Kafoba.
No i mamy dzwonek. No idź. Idź się uczyć przyrody.
Oh.
I to jest ostatnia lekcja twoja. I do domu.
Hansel. Me. Shaupula. Ola Wate Marimo.
O, i teraz robisz notatki. No i dobra.
Nafrosh.
No i co? Raport z dnia nauczyciela. Sara zrobiła wrażenie na nauczycielkę.
Huh? Shokin?
No i dobrze.
You was a Shokin? Ah, Boss.
No i dobra, idź do domu. No i dobra, moi drodzy. A więc yy, to by był taki krótki odcineczek z początku serii, żebyście mogli zobaczyć, co się wydarzy, co będzie, prawda, yy, w, te, w tej serii. Więc co, jeśli się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę, subika, komentarz.
E, no i co? No i no szczerze wam powiem, seria mi się bardzo podoba. Ale to, to zależy od was. Jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z jakiejś tam serii, no to będę wrzucać więcej. No, jak na razie to co? Ja się z wami żegnam. No i do zobaczenia i cześć!